Czapla stara jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa. Gdy już ryb łowić nie mogła, na taki się koncept wzmogła. Rzekła rybom: wy nie wiecie, a tu po was idzie przecie. Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały. Ora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali wiele pracy. Łowić wędką lub więcierzem, spuśćmy staw, wszystkie zabierzem. Nie będą mieć otuchy, skoro staw będzie suchy. Ryby w płacz, a czapla na to: boleję nad waszą stratą, lecz można temu zaradzić i gdzie indziej was osadzić. Jest tu drugi staw blisko, tam obierzecie siedlisko. Chociaż pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą. Więc nas przenieś, rzekły ryby, wzdrygnęła się czapla niby, dała się na koniec użyć, zaczęłą służyć, brała jedno po drugiej w pysk, niby nieść mając i tak pomału zjadając. Zachciało się na koniec skosztować i raki. Jeden z nich, widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę, o zemstę się zaraz pokusił. Tak dobrze za kark ujął i z czaplę udusił. Padła nieżywa, tak zdrajcą bywa.